I różne czynniki chorobotwórcze, które już w nas mieszkają i są kontrolowane przez nas, przez nasz układ immunologiczny, no, zaczynają sobie hasać. No i to się staje niebezpieczny organizm. Nie ma czasu sobie z tym poradzić, bo nastawiony jest na to, żeby obronić życie, tak? A nie zajmować się bakteriami. No, to właściwa kolejność generalnie, to trzeba przyznać. Najpierw obronić życie, a potem zdrowie.
No to jeżeli tak, to muszę spytać, jak pan sobie radzi ze stresem?
Chyba nieźle, chyba nieźle. No, akurat,
Ale jakie to są sposoby? Dlatego, że jestem psychologiem, to robię czary mary, już jest lepiej, czy możemy troszeczkę tutaj się dowiedzieć o tym?
no, to, wie pani, to jest dorobek całego życia.
Nie, to ja wiem. Ale niektórzy radzą, pobiegajcie sobie, to się odstresujecie. Inni mówią, trzeba zjeść ciastko albo coś dobrego. W czym tu wybierać?
No więc bieganie, czy w ogóle jakaś intensywna forma ruchu, to jest dobry, dobry sposób, żeby się wypłukać z tych różnych składników, które się pojawiają w organizmie skutkiem takiej stresowej przemiany materii. Więc to oczywiście bardzo pomaga potem wejść w jakiś tryb regeneracji, odbudować siły po jakichś wydarzeniach stresowych czy okresach ciężkiej i stresującej pracy. Ruch jak najbardziej. Są takie normy, takie minimalne normy, jakie już fizjologowie potrafili wyliczyć, żeby ludziom tak specjalnie w tej pracy nie przeszkadzać. Tak? No, minimum ruchu. Minimum ruchu to jest 8000 kroków dziennie, takich przedreptanych w różnych sprawach.
Czyli po domu jak drepczemy, to też.
Tak, około 5 kilometrów. No ale
No teraz przy porządkach to jesteśmy w stanie to zrobić.
oprócz tego 20 minut, minimum 20 minut ruchu, który w końcowej fazie podniesie nam tętno do podwójnej wartości spoczynkowej. Czyli tak średnio na 100, 120, 130, może 140. To zależy, kto jaką ma tą wartość spoczynkową. <clears throat> No i to jest konieczność. To właśnie trzeba traktować jak płukanie zębów w dzisiejszych czasach.
Czyli proszę Państwa, jak idziemy do pracy, to liczymy kroki.
Nawet nie płukanie, ale mycie. Proszę?
Jak idziemy do pracy, to liczymy kroki.
No, można sobie kupić krokomierz.
A krokomierz jest, tak, to taki wynalazek.
Tak, tak. Jak zrobiono takie badania i okazało się, że przeciętny pracownik korporacji, takiej zresztą dość świadomej różnych takich zagrożeń związanych ze stresem, no, przedreptywał 2000 kroków, czyli 4 razy za mało. Już nie mówiąc o tych 20 minutach. To już w ogóle tego nie było, bardzo rzadko. Tylko 5 czy 7% Polaków dorosłych systematycznie uprawia jakąś formę ruchu. Więc jest bardzo, bardzo niedobrze.
No pan nawet kiedyś myślał o studiach na AWF-ie. Czy to znaczy, że trenował pan określoną dyscyplinę?
Ja miałem takiego pecha, że byłem bardzo uzdolniony sportowo. I co mnie zobaczył jakiś trener czy nauczyciel WF-u, to mnie wciągał w swoją ulubioną dyscyplinę. <laughs> Więc miałem naprawdę dużo doświadczeń, zresztą bardzo sobie to chwalę. No i rzeczywiście rozważałem AWF jako ewentualność. No, to były dobre czasy, bo człowiek po maturze właściwie miał wszystkie opcje otwarte. Jak zdał egzamin wstępny, to dostawał się na co chciał. Więc nawet był kłopot z wyborem, prawda? Bo rozważałem.
No jak tam była i polonistyka, i filozofia.
No właśnie.
No ale jednak nie został pan filmowcem, chociaż został po panu jeden filmik.
Skąd pani to wszystko wie? No nie, to film był zabawą, ale jak skończyłem studia psychologiczne, bo w trakcie tych studiów się bawiliśmy tak tym filmem, trochę założyliśmy takie kółko filmowe z dwoma kolegami, ale potem, gdy pracowałem w psychiatrii po studiach i w odwyku, i to jeszcze to były czasy, w których nie doceniano pracy psychologów specjalnie, więc nie za bardzo miałem co robić i czułem się sfrustrowany, to poważnie myślałem o tym, żeby jednak zostać reżyserem.
No i teraz po latach jaka jest refleksja?
Ale
Szkoda, czy to dobrze?
nie, nie, nie. Znam paru reżyserów w Polsce i to bardzo ciężki zawód, jeszcze trudniejszy od mojego.
Mówi się, że na psychologię idą ludzie, którzy mają zwykle problemy ze sobą. No i taka chyba jakaś stereotypowa teoria panuje wśród przynajmniej studentów innych kierunków. Czy to wciąż aktualne? Bo ja to znam jeszcze z okresu moich studiów.
Nie, no to jest kompletne nieporozumienie. Wszyscy mamy problemy ze sobą. Więc oczywiście na psychologię też idą osoby, które mają problemy ze sobą. Można by się zastanawiać, czy jakąś szczególną kategorię problemów mają ludzie, którzy idą na psychologię. A trudno mi powiedzieć. Na pewno są to ludzie, którzy z jakichś powodów, którzy wzrastali w takich okolicznościach, które zmuszały do nabywania kompetencji empatii w dużej mierze. Czyli takiego Orientowania się jak najszybciej w tym, w jakim stanie emocjonalnym jest na przykład najbliżsi dorośli, tak? Czy rodzeństwo, prawda? Czy w ogóle jakieś otoczenie. Więc ta empatia jest chyba tutaj może takim wyróżnikiem. Ale właściwie wszyscy, którzy dorastają w warunkach takich wymagających wczuwania się w stany psychiczne dorosłych, a to jest chyba udziałem większości dzieci, no muszą tą empatię sobie wyrabiać. Chociaż jak już jesteśmy przy empatii, to ostatnio jest z tym kłopot. Ostatnio jest z tym kłopot, ponieważ i to niedawno ogłoszono takie wyniki, nie pamiętam w tej chwili pani profesor autorki tych badań, to polskie badania z obszaru psychoneurologii i ona stwierdziła kategorycznie, że młodzież, która nadużywa komunikatorów elektronicznych, nie wykształca kompetencji empatii. Właściwie
Bo nie ma kontaktu bezpośredniego z drugim człowiekiem.
dokładnie tak. Ponieważ ten kontakt jest głównie pisany, prawda, SMS-owy lub facebookowy, w każdym razie pisany, no to nie ma potrzeby, żeby odczytywać, prawda, z twarzy czyjeś emocje, czy ze sposobu patrzenia, czy z tonu głosu, czy z mowy ciała.
SMS-owy głównie. Czyjeś emocje.
I no, organizm jak jest bardzo ekonomiczny, jak coś nie jest używane, to tego nie wzmacnia, nie wspiera. I rzeczywiście i zanikają w mózgach tych dzieci, właściwie się nie wykształcają tak zwane neurony lustrzane, które służą temu, żeby właśnie dobrze widzieć, co się dzieje między mną a innymi ludźmi na poziomie tym pozawerbalnym, można powiedzieć.
Także proszę Państwa, liczymy kroki idąc do pracy, mniej SMS-ujemy. Będziemy zdrowsi wtedy.
No, ta propozycja jest bardzo radykalna. No, osobom, które nie dorastały w tej erze cyfrowej, czyli nie są tubylcami w tym świecie, a bardziej imigrantami, to nie grozi specjalnie, ale sugestia jest taka, żeby do 12 roku życia maksymalnie ograniczać kontakt z takimi komunikatorami, bo do tego czasu się te neurony wykształcają.
Wykształcają.
Tak.